Cześć, witajcie z lasu sosnowego pod Miliczem na Dolnym Śląsku. Jest trzeci dzień września i rozkręcają się na dobre podgrzybki brunatne, a właściwie to według nowej rekomendowanej nazwy podgrzyby brunatne. Wydaje się być może bez sensu robienie filmiku o tym gatunku grzyba, ale patrząc na zapytania, które od Was dostaję, czasem naprawdę o dosyć pospolite i znane gatunki grzybów, wydaje mi się, że warto przyjrzeć się bliżej również podgrzybkom brunatnym, które jednak są jednymi z najbardziej znanych i lubianych gatunków grzybów, najczęściej zbieranych, więc przyjrzyjmy się dzisiaj podgrzybkom brunatnym, podgrzybom brunatnym, po łacinie Imleria badia. Ja będę w tym filmiku stosować zamiennie nazwę podgrzybek brunatny i podgrzyb brunatny. Podgrzyb brunatny jest to rekomendowana przez Polskie Towarzystwo Mykologiczne nowa nazwa tego gatunku grzyba. Natomiast wszyscy oczywiście kojarzymy go pod nazwą podgrzybek brunatny czy po prostu podgrzybek. Jeden z najchętniej i najczęściej zbieranych gatunków grzybów. Rośnie dosyć pospolicie w lasach, raczej tak troszeczkę później w sezonie. Wydaje mi się, że na największy pojaw tego gatunku grzyba można liczyć zawsze tak wczesną jesienią i jesienią. Występują nawet do bardzo późnej jesieni. W zeszłym roku zbierałam je nawet w połowie listopada, słuchajcie, młode podgrzybki w Borach Dolnośląskich. W tym roku trafiłam już oczywiście wcześniej na podgrzybki brunatne, nie wiem, nawet już może z miesiąc, 2 miesiące temu, ale były to raczej takie pojedyncze sztuki. Natomiast teraz zacznie się prawdziwy szczyt sezonu na podgrzybki, podgrzyby brunatne. Rosną w różnych rodzajach lasów, ale najchętniej pod sosnami i pod świerkami. Tutaj jestem w takim małym lasku sosnowym i to jest naprawdę fajne, sprawdzone moje miejsce na podgrzybki brunatne. Ale przed chwilą byłam na przykład w lesie mieszanym, sosnowo-grabowym i tam też rosły, także w takich miejscach też można ich wypatrywać. Jednak najłatwiej trafić na nie właśnie pod sosnami i pod świerkami, albo w ogóle idealnie i genialnie, jak mamy jakiś lasek sosnowo-świerkowy, to wtedy szanse na znalezienie podgrzybków są po prostu ogromne. Podgrzybki brunatne często rosną bardzo, bardzo masowo i tutaj na przykład właśnie jestem w takim miejscu, gdzie jest ich wcześniej liczyłam, doliczyłam do 20 i potem przestałam liczyć, ale na pewno jeszcze z 20, więc ze 40 tu koło siebie rośnie. I czasem właśnie jak mamy szczęście, to trafimy na taką miejscówkę, gdzie jest ich właśnie ogrom. Tutaj po prostu na, nie wiem, na kilkudziesięciu metrach kwadratowych są ogromne, ogromne ilości podgrzybeczków, więc na pewno będę zbierać. Tylko Wam tutaj pokażę.
Tutaj rosną, jak widzicie, w lesie sosnowym na mchu. Jest też tutaj trochę trawy i one bardzo, bardzo lubią takie środowisko. Jest dla nich idealne. Bardzo smaczne grzyby jadalne. Podgrzybki, czy tam podgrzyby brunatne, Imleria badia. Teraz dopiero się zaczyna ten ich pojaw, więc jest też sporo takich naprawdę malusieńkich egzemplarzy, ale podgrzybki potrafią naprawdę osiągnąć bardzo pokaźne rozmiary, bo średnica ich kapelusza może osiągnąć nawet 15 cm, ale tutaj dzisiaj mamy więcej takich mniejszych. Dobra, wracamy tam do koszyka i jeszcze sobie chwileczkę o nich poopowiadamy. Naprawdę jest ich tutaj bardzo, bardzo sporo. Jak chodzi o miejsce ich występowania, to bardzo często można na nie trafić właśnie przy różnych pieńkach, pod gałęziami. W ogóle też dzisiaj widziałam jednego podgrzybka, który rósł z pół metra nad ziemią albo nawet wyżej, bo lubią właśnie gdzieś tam na jakichś takich powalonych nawet drzewach rosnąć. Więc w różnych miejscach możemy ich wypatrywać. Ale na szczęście po prostu na ziemi, na mchu jak najbardziej oczywiście też rosną. Podgrzybek zbudowany jest z kapelusza i z trzonu. Od spodu ma rurki, które po uciśnięciu czy uszkodzeniu sinieją. Gdzieś tu miałam jednego takiego. Zresztą sobie po prostu zobaczmy na świeżo ucisnę i zobaczycie, jak on szybko się przebarwia pod wpływem właśnie takiego ucisku, dotyku, kontaktu z jakimiś nawet gałęziami. Przebarwia się na taki niebieskawy kolor. Po przekrojeniu też widzimy, że się tutaj przebarwia. Od spodu jasno-żółty. Te tutaj wszystkie rosły w mchu i w trawie, więc one mają takie długie, cylindryczne te trzony, natomiast czasem można znaleźć takie, zwłaszcza małe, młode, mają bardzo śliczne, beczułkowate trzony. Na trzonie, jak widzicie, są takie jakby paski brązowawe.
Pory u młodych są takie jasno-żółciutkie, potem u starszych takie cytrynowo, zielonawo, oliwkowe. Bardzo dobre grzyby jadalne, cenione w kuchni. Można z nimi zrobić praktycznie wszystko, zasuszyć, zjeść w jakimś sosie grzybowym, super do marynowania, jako dodatek do potraw z innymi grzybami, na zupę grzybową. Świetne grzyby naprawdę. A tak wygląda wierzch kapelusza podgrzybka. U takich już starszych owocników jaśniejszy, nagi, gładki. U młodszych bardziej się wydaje zamszowy, ciemniejszy brąz, podwinięty. Im starsze, tym bardziej płaskie. Grzyb dość charakterystyczny, w sumie trudny do pomylenia z czymkolwiek, ale tutaj na przykład trafiłam właśnie na goryczaka żółciowego, to jest ten tutaj grzybek. I zestawiłam obok siebie młodego goryczaka z młodym podgrzybkiem i widzicie, że u goryczaka pory są takie białawo-różowawe, potrafią być o wiele bardziej różowe, a u podgrzybka są takie jasno-żółte u młodego. Kapelusz goryczaka też jest taki bardziej ochrowy, a u podgrzybków to jest zawsze taki brąz, różne odcienie brązu, aż do takiego brunatnego. No i są też dosyć podobne do niektórych zajączków, powiedzmy. Ale raczej trudno będzie z czymś pomylić. O goryczaku, jak coś, znajdziecie też filmik u mnie na kanale pieprznikowym na YouTubie, więc poszukajcie. Jak coś nie jest to grzyb trujący, więc nie zatrujecie się, jeżeli byście wzięli tego goryczaka, którego tutaj przed chwilą miałam w koszyku. Natomiast niestety goryczaki są tak gorzkie, że zepsułyby wam cały gar potrawy z tymi pięknymi podgrzybkami. Nawet jeden taki goryczak by już to zdołał zrobić niestety, więc warto nauczyć się rozpoznawać także goryczaki żółciowe i trzymać się od nich z daleka. Podgrzyby brunatne bardzo często rosną przy jakichś pieńkach, takich spróchniałych chętnie, czy nawet na nich, pod gałęziami sosnowymi, więc warto szukać w takich miejscach.
Jeszcze mi się przypomniał jeden gatunek grzyba, z którym mi zdarzyło się pomylić podgrzybka brunatnego. Jest to ponurnik aksamitny, oczywiście tylko z wierzchu, bo ponurnik aksamitny od spodu ma blaszki, ale z wierzchu ładny młody ponurnik aksamitny przypomina ładnego młodego podgrzybka brunatnego, podgrzyba brunatnego. Na moim kanale też jest filmik o ponurnikach aksamitnych. Zapraszam serdecznie.
Mam nadzieję, że spodobał Wam się dzisiejszy odcinek o podgrzybkach, podgrzybach brunatnych Imleria badia. Poszperajcie sobie po moim kanale YouTube'owym. Myślę, że znajdziecie tam inne filmiki, które mogą Wam się przydać, spodobać, o innych gatunkach grzybów, też rzadkich i bardzo ciekawych, ale też po prostu z moich wypadów na grzyby. Pozdrawiam serdecznie i życzę Wam udanych grzybobrań. Mówiła do Was Marianna z bloga pieprznik.pl, na którego też Was zapraszam. Heja, heja!